I raz. I wystarczy. Co tam na śniŏdanku?
Same dobre rzeczy. Herbata, świeże bułeczki, syrek topiōny.
Co, syrek? Zaś syrek? Co ty, kobieto, chcesz mi gymba zaklajstrować tym syrym, tak?
I by ci sie przydało. Nareszcie by było cicho w tym dōmu, jakbyś tōm gymbōm wiyncyj niy klepoł.
Ale dowcipno, aleś dowcipno. Ty sie ciesz, że ty niy robisz w telewizji, dziołcha, bo by przi tobie wszystkie kabarety splajtowały. Dej jakiś wuszt.
Wuszt? A może ci sie jeszcze szyneczki zachciło, co?
Może być, dowej.
To ty dowej.
Co?
Piniōndze.
Piniōndze na jedzynie? A ôd kiedy w tym dōmu piniōndze za jedzynie sie płaci, co? Może ty mi chcesz zainstalować takõ maszyna, co sie wciepuje mōnety i szynka wylatuje, tak?
Ty wiysz co, godej sie co chcesz, ale w tym dōmu piniyndzy niy ma, zostoł ino syr.
A mama zawsze godała, weź sie, synek, mniyjszŏ dziołcha, bo pōdziesz z torbami.
Jak jŏ cie mazna, ty dobrze wiysz, że ôd miesiōnca jym ino zielenina i owoce.
Tak? To w takim razie kto wyżar cało wędlina?
Właśnie, Bercik, kto wyżar cało wędlina?
No niy.
No ja.
Co? Jŏ wyżar wędlina? Ty mie podejrzywŏsz?
Niy, przylatuje tu ta malućko karlikowo i nōm wszystko wyżyrŏ, ja?
Twoim zadaniym je sie martwić, żeby w tym dōmu zawsze było jedzynie.
A twoim zadaniym je sie martwić, żeby były piniōndze na jedzynie. Taki dorosły, wielki chop i mu sie robić niy chce. Ty żyjesz jak żebrak z rynty. Bercik, ty dobrze wiysz, że wszystko drożeje. Jakbyś sie wziōn do roboty, to w tym dōmu byłyby piniōndze na jedzynie i na wszystko.
No niy, teraz to mie ôbraziłaś. Ôdchodza na zawsze.
Ja? A kiedy przidziesz? Bo dzisiej mōm ôdczytywać liczniki, a ty dobrze wiysz, że dzisiej mie niy ma w dōma.
Nigdy. No i wcześnij po połedniu. Cześć, Zbyszek.
O, cześć, Bercik.
Cześć, witōm cie. Widzã, że mŏsz jedzynie. Moga? Moga?
Proszę.
Co to je? Jakeś amerykańske żarcie. Fuj, jake to niydobre. Co to je, pierōna? Tego sie niy dŏ jeść.
Dokąd chcą?
Dziękuję.
Co ty żresz?
No co żrem? No, co widzisz, no?
Ty nie możesz sobie zjeść jakiegoś porządnego naszego śląskiego jedzenia? Krupniok albo co?
Bercik, ja bardzo chętnie, tylko tego nigdzie nie sprzedają. No przynajmniej, żeby w budce.
Poczekaj. Coś ty powiedział?
A co, coś nie tak?
Właśnie, że tak. Jeszcze raz powiedz.
No ale co, że nie sprzedają krupnioków w budkach?
Zbyszek, na tym jednym twoim zdaniu my zarobimy miliony.
Jak to? To ja mam to powtarzać za pieniądze?
Nie. Otworzymy budka z szybkim śląskim jedzeniem.
No co ty, Bercik, poważnie? <laughs>
Tak jest. Nie będzie mi Andzia godała, że ja nie umiem zarobić pieniędzy. Niedługo obejrzy tela szmalu, że nawet tego nie policzy.
Bercik, ty chcesz rozkręcić biznes?
Nie jo chca, ino my.
My chcemy?
Chcymy, a zaczniemy od jednego baru, takiej budki. Potem wybudujemy restauracja, a potem sieć restauracji. Czekaj, jak nazwiemy je? Tak swojsko jakoś i tak elegancko.
No, no, no.
No, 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 no. Mac Bercik Company.
Dobre.
Haha, dobre, co? Piątka, Zbysiu. Żeby nam poszło, chodź. Dzień dobry, chopy.
Dobry.
Widzisz, woda nam ciągną.
Aha.
To już o czymś świadczy. Dobre miejsce. Ja ci zaraz pokoża. Tu, patrz. Tu w tym miejscu postawimy nasza pierwsza budka.
Nie, tu?
Tu.
A nie lepiej na ulicy?
Nie, co ty, na ulicy trzeba płacić jak za zboże, a tu się zadekujemy.
Bercik, ale nie będziemy mieli klientów.
No to se to na cenach odbijemy, nie?
Wiesz co, ja cię nie poznaję. A coś ty się taki kapitalista zrobił? Nie poznaję pana, panie Bercik.
Wiesz co, to nawet nie musi być budka. Tu by wystarczyła przyczepa kempingowa. Tu, patrz.
Przyczepa kempingowo? He, mój ujek mo przyczepa kempingowo.
Tak? A w jakim stanie?
Nówka.
No, nówka to będzie drogo, to nie.
Nie, tanio.
Jak to tanio? Tanio i nówka?
No, prawie nówka. Za 200 to mu łopili jak nic.
Za 200 złotych prawie nówka.
No, prawie, prawie nówka.
Ty coś kombinujesz, Gerard.
Bercik, no dobrze, może być przyczepa kempingowa. Za 200 odmaluje się i będzie dobrze. Tylko żeby nie był złom.
Złom. Ode mnie złom, ja? Dajcie ino pięciok. Załatwię wam to na popołudnie.
A na co ci 5 złotych?
Muszę się kupić aspiryna. Się coś źle czuję dzisiaj. Wczoraj żech się za bardzo przeziębił.
Dobra, daj mu, Zbyszek. Zaczynamy wielki biznes. Żaden ochlapus nam nie przeszkodzi. Daj mu.
Na popołudnie wam załatwia jak nic. Mocie tu stanie, tu.
Tu będzie stoła.
Ja. Na razie, chłopcy.
Ja już ją widzę.
Na razie. Ty, Bercik, ale wiesz co, ja sobie myślę, że przydałby nam się taki kapitał zakładowy.
Nie martw się, ja już i o tym pomyślał. Kapitał zakładowy.
Bercik, no a skąd wiesz, że twój szwagier nam pożyczy?
O to się nie martw.
A myślisz, że w ogóle tutaj przyjdzie?
O to też się nie martw, przyjdzie na pewno.
Jesteś pewien? A jakżeś go zwabił? No mówił, że jego noga tutaj więcej nie powstanie. Nawet na ulicy cię o kilometr omija.
No to jest takie ino godanie, wiesz? My tu mamy silne więzi rodzinne.
A no pewnie, no pewnie. Twój szwagier darzy cię bardzo silnym uczuciem rodzinnym. Ale ja nie wiem, czy to jest ten rodzaj uczucia rodzinnego, który nam pomoże.
Zbyszek, zrozum. My tu nie musimy stosować żadnych sztuczek, żeby podtrzymać więzi rodzinne, wiesz? Zapamiętaj, my tu mamy tradycję. A że czasami się rodzina popsztyko, trudno, kto się czubi, ten się lubi.
No ale jakoś ci nie wierzę.
O! Jest! To jest siła rodzinnych uczuć. Przyjmiemy go w dużym pokoju, chodź.
No Bercik, i ka ona jest, jak się czuje, godej.
No spokojnie, spokojnie, Ernest.
Ale ka jest Andzia, żyje?
Andzia? A co z nią?
A to pan nie wie? No miała wylew, tak?
Andzia kiedy?
No właśnie, kiedy?
Cicho. Nie, wiesz co, jak już żeś przyszł spokojnie, tak, nie jest aż tak źle, wiesz, może już się lepiej czuje.
No ale... Naprawdę, no ale godej, jak to się stało?
No jak to się stało, tak to się stało, ale skoro już żeś przyszł, zapraszam cię do pokoju, pogadamy sobie jak człowiek z człowiekiem, no, gość w dom, Bóg w domu, wlazuj.
Bercik, ale godej, ka ona jest w szpitalu?
No co w szpitalu, co ma być, no, nie martw się, jest silno, wyliże się. A skoro już żeś tu jest, Ernest?
Ale powiedz, jak to się stało? Wylew.
No wylew, nie wylew, nie ma o czym gadać, no.
Ale godej, godej, godej.
No, Pieronie, ty byś dzisiaj ino o Andzi godał i o Andzi, nie? Bez przerwy to samo. Zrozum, ludzie są tak zbudowani, że czasami mają wylew, nie? Czasami mają wylew, potem nie mają wylewu. No, po co bić piana, no? Ale jak już żeś tu przyszł?
Bercik,
No co?
czy ona na pewno miała wylew?
Pieronie, ty ino ta sama lajera, durś to samo go do szopie. Zrozum, Andzia to jest kobieta, a kobiety są tak zbudowane, że no czasami mają korzonki, albo im głowa boli, potem wylew, no. Wylew i główka to Andzi wymówka, nie? No, ale jak już ty przyszł?
Bercik, bo jak żeś mnie tu sprowadził, żeby...
Co żeby? No co żeby? No co?
Ty wiesz, ja ci już kiedyś powiedział, mogę tu czasem do ciebie przyjść, ale pod jednym warunkiem, że mnie nie będziesz prosił o pieniądze.
Ja cię byda prosił o pieniądze. Ha, ha, ha!
A nie będziesz,
Nie, nie byda.
to po co ten cały cyrk z wylewem?
No, proszę.
Co?
No ty no.
Co ja?
No więc to ja chciałem pana poprosić o pieniądze.
No co tak na mnie patrzysz? Co, czy ja cię o coś proszę? Ja ciebie o nic nie proszę.
Tym razem żeś przesadził.
Ale Ernest, zrozum, Zbyszek tu chce zorganizować sieć śląskich restauracji z szybkim jedzeniem. No.
Tu.
No właśnie.
Na placu.
No, ale zrozum. Nasze, śląskie, a nie jakieś tam hamburgery.
No właśnie, nasze śląskie. Krupniaki, rolada, modra kapusta.
A kto wam tu przyjdzie na ten plac, co?
Już ty się nie martw, przyjdą, przyjdą.
Dobra. Działalność gospodarczą masz zgłoszono, ja? W sanepidzie żeś był, w urzędzie skarbowym żeś był, lokal mosz.
Pieron jakiś ty jest pesymista. Ty byś ino szukał negatywów, wiesz?
Nie, nie, Bercik, ja ci coś poradzę, wiesz co? Ty się lepiej sum lecz na ten wylew, chłopie. Do widzenia.
Ale panie Erneście, panie Erneście.
To jest chapol pieroński, kapitalista. Centuś jeden!
Rzeczywiście.
To rzeczywiście.
No, ja tu widzę, jakie wy macie silne uczucia rodzinne.
O, szwagier.
No co? Obiecał Gerard, że będzie przyczepa?
No i gdzie jest?
Stoi na placu z instalacją w środku. Prawie nówka. Chodźcie.
Tak? To ma być to?
Nówka godosz.
No, godą rzech. Prawie.
Bercik, ja już nieźle poznałem waszą mowę, ale co to znaczy po śląsku słówko prawie?
Zaraz, zaraz. A czego wyście się spodziewali za 200 zł? Może Cadillaca z klimaanlagą, ja?
Zbyszek, lutnąć mu.
Nie no, daj spokój, no może i ma rację, no.
Rację! Co my z tym zrobimy?
No co, no umyję się, pomaluję gdzie trzeba i będzie dobrze.
Tak, a za co?
O już, Bercik, nie panikuj. Farby nie są takie drogie.
Mój ujek!
Ty już nic nie godej. No, gotowe. Niech się tu lepiej wywietrzy.
Gotowe?
No.
Bercik, no to teraz musimy namalować znak firmowy.
O.
Co myślisz, może syrenkę?
Jako syrynka.
Jak to jaką? No taką jak z herb Warszawy.
Co ciebie, farba na mózg padła? Herbem naszej firmy będzie górnik.
A co ma wspólnego górnik z jedzeniem?
A syrynka co mo?
A górnik?
To, że czasami musi zjeść.
A syrenka nie musi, co?
No dobra, to ty idź na miasto, poszukaj, pokaż mi przynajmniej jedna jedząco syrynka, a potem ja ci pokażę kilku jedzących górników, zgoda?
No zgoda, no ale Bercik, to jest nasz wspólny biznes i znak firmowy też musi być wspólny.
No to wymyśl coś, no.
Już wymyśliłem.
Co?
A zobaczysz, <laughs> ja namaluję, a ty idź kup te krupnioki.
Dobra. Ale za co?
Masz.
Za to? Jeden grosz. Co ja kupię za to? Z pół kilo najwyżej. Kogo my tym nakarmimy?
Nie wiem, no to weź na kredyt, wymyśl coś.
No dobra, no wymyśla, no. Co ja wymyśla? No ty mi tu jakiś głupot nie namaluj, dobra?
No, masz te krupnioki?
No. Coś ty namalował?
<laughs> No jak to co? Nasz wspólny herb. Śląsko-warszawski, nie?
Rany boskie, co za zboczyniec.
No masz tego swojego górnika.
To jest mój górnik. A czemu on współżyje z rybą?
Po pierwsze, nie współżyje, tylko całuje, a po drugie...
Całuje. Ty uważasz, że to jest tu na Śląsku popularne zboczenie, tak?
Jakie zboczenie?
No co? Całowanie ryb to według ciebie jest normalna rzecz. Ty nie myśl, że my od tej waszej telewizji tu już zgłupieli do reszty.
Bercik, to nie jest ryba, tylko syrena.
Przecież widzę wyraźnie, że ma łuski i ogon.
A widziałeś ty kiedyś syrenę?
Nie, a tyś widział?
Oczywiście. Pół kobieta, pół ryba.
Pół kobieta, pół ryba. A kaś ty ją widział? W stawie czy w rzece? I zaraz godaj wielaś przedtem wypił, wiesz? Ty se z Gerardem pogodę, on na pewno już kiedyś też widział syryna. Pierunie.
Bercik, ale to przecież jest herb Warszawy.
Jasne. Miasto degeneratów musi mieć odpowiedni herb.
Jakich degeneratów? O, a wy to niby co macie, co? Kołowrotek jakiś?
Nigdy po moim trupie.
No to jak nie chcesz, no to se namaluj co innego, proszę bardzo.
Nic nie namaluję, a ty chcesz, żeby mnie ksiądz z ambony wykluł.
No jak chcesz.
Nie będzie żadnego herbu. Będzie ino napis Mac Bercik. I to wszystko, o. Widelce, serwetki, wszystko mamy.
Bercik, możesz mi zdradzić jedną rzecz?
No. Jako?
Jak tyś to zrobił, że kupiłeś tyle krupnioków za te grosze, co ci dałem, co?
Bo widzisz, za te pieniądze, coś ty mi dał, to by mi ledwo starczyło na niecałe kilo krupnioków pierwszej świeżości. Ale ja poszł po rozum do głowy, ja pogłówkował i żech kupił tak, pół kilo krupnioków pierwszej świeżości i 3 kilo krupnioków takich <laughs> drugiej świeżości, rozumiesz?
Bercik, przecież tego ci nikt nie zje.
Chopie, to ty jeszcze ludzi nie znŏsz. Zjedzōm, u nŏs ludzie sōm silne, niy to co wasze.
U was silne?
No co?
Po tym wszystkim to każdy człowiek padnie.
Niy, dodŏ sie tak keczupu, musztardy, nikt cie niy pozno.
No nie wiem.
No dobra, w porzōndku, to zrobimy tak. Jak przidzie ôbcy, dōmy mu piyrszõ świyżość, a jak przidzie jakiś swōj, powiedzmy, znajomy, dōmy mu drugõ świyżość. No, w razie czego zawsze sie jakoś wygodōmy, no. No co byś ty chcioł, no? My sōm dopiyro na dorobku, zaczynōmy.
A właśnie. Może pora zacząć, co?
Ôtwiyrōmy.
Otwieramy.
Uwaga, uwaga! Ogłaszam wielkie otwarcie sieci restauracji Mac Bercik!
Po, pro, po, po. Po, pro, po, po, po,
Ja już widzã te tłumy.
Bercik.
Co?
A mówiłeś o jakichś tłumach.
Przyjdą, przyjdą, nie martw się. Nie od razu Katowice zbudowano. Widziałeś? Przez ciebie.
No to podnieś. Nikt nie widział, dobrze jest. No.
A może my powinni ta przyczepa ustawić na ulicy?
Aha, żeby nas zaraz zgarnęli.
No to może chociaż jakŏś reklama postawić, no nie wiem, no.
Też nas zgarną. Wiesz co, Bercik, ja tu widzę jakiś błąd w założeniach.
Ale jaki?
No bo widzisz, żeby u nas ludzie jedli w takiej budce jak ta, to ta budka powinna stać gdzieś na widoku. Albo powinna być ostro reklamowana, nie?
No, chyba tak.
No właśnie, a my powinniśmy działać w konspiracji.
Ty, a może my nazwa powinni zmienić? Może nie powinien to być Macbercik, jŏ wiym.
No a jak?
MacStirlitz albo J23, jŏ wiym.
Wiesz co? Ja chyba wyjdę na ulicę.
A coś ty zwariował, nie wolno ci na ulicy zachęcać.
Trudno, będę sprowadzał klientów siłą.
Czekaj, czekaj. Zdaje się, że ktoś idzie.
No, chopy, jak biznes?
O, fantastycznie.
Świetnie.
Może krupnioczka?
No z chęcią.
Tygodniowy czy świeży?
Daj mu świeżego, to jest pierwszy klient.
Proszę bardzo.
A, bardzo piękny krupnioczek.
10 złotych.
Wiela?
No, trudno, musimy prędko wyjść na swoje.
Jezus Maria, Bercik, za 10 złotych jŏ moga mieć cały garniec takich krupniokōw, wiesz?
Ale nie tak elegancko podane jak u nas.
Dzień dobry, Karlikowa.
A, słyszałach, słyszałach. Jak tam leci biznes?
Do przodu, pani Karlikowa. No co, no może jednak krupnioka.
O nie, nie, dziękuję. Dziękuję, krupnioki to ja mam w doma. Ja bych tam wolała coś bardziej egzotycznego. No, można po turecku, tak jak przy dworcu sprzedawają.
Oczywiście i o tym nasza firma Mac Bercik pomyślała.
Tak jest. U nas można po turecku, po śląsku, po warszawsku.
Krupnioczek po turecku. Sztuk raz. Proszę.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję, Berciku.
10 złotych.
Co? O Jezderkusie, 10 złotych to bych ani za krupnioka po chińsku nie dała.
Ale pani Karlikowa. Szwagier idzie.
Ernest, patrz, co oni tu robią.
No widzę, Macbercik.
Bercik, aleś mi zrobił niespodzianka.
No, muszę powiedzieć, Bercik, żeś mi zaimponował. No faktycznie, czasem się zachowuje jak głupol, nie? Ale czasem, nie no, widocznie coś w tobie siedzi.
Andzia, a może krupnioka?
Nie, dziękuję, dbam o linię.
A to może pana przynajmniej stać.
A pewnie, bardzo chętnie, proszę.
No to już się goszczymy, proszę. Stołek.
Bercik, no to jak, świeżego?
Tyś zwariował. Temu hapolowi nigdy. Drugo świeżość i dużo keczupu.
Tak. Już dajemy świeżutkiego, gorącego. O, proszę bardzo. Ketchup. Smacznego. Proszę. 10 zł.
No, <laughs> nieźle się cenicie.
Bercik, ja zawsze wiedziałam, że z ciebie będą ludzie.
No, muszę panom powiedzieć, że widząc waszą determinację, postanowiłem pomóc.
Jak to?
No, zwyczajnie, normalnie wyłożę pieniądze na legalny interes. Z zezwoleniami, koncesjami, na ulicy. No, skoro mój szwagier wziął się wreszcie do roboty.
Bercik, słyszałeś?
Słyszałem. Ernest, tyś był zawsze porządny facet. Bardzo cię lubię. Smakuje ci ten krupniok?
Smakuje, no. Ja. Keczupu trochę za dużo.
Może ty już go lepiej nie jedz, co?
Ale czemu? Nie, zaraz kończę.
O.
Bercik, nie ma co panikować. Miałeś rację. Co z tego, że ten krupniok jest tygodniowy, ale da się zjeść, prawda, proszę pana?
Co pan powiedział?
Nic, nic, on nie wie, co on godo. Dobry jest ten krupniok, nie? Smaczny.
Andzia, co oni mi dali?
Co wyście mu dali?
Bercik, coś tu śmierdzi.
Co? Chyba twoja głupota.
Jŏ umierōm!
Bercik, coś ty mu doł?
A jednak coś tu śmierdzi.
No, nic mu niy bydzie, niy martw sie. Co może śmierdzieć? Chyba jego piniōndze.
O, Andzia, ôn mie ôtruł! Ôn mie nigdy niy lubił! O!
Bercik! Olej sie pali!
Jerōn!
Bercik, dzwoń po pogotowie!
Andzia, dzwoń po straż pożarną!
To może od razu iść na policję, i tak już wszystko jedno.
Ratujcie sie! Ratujcie, co możecie! Krupnioki i dzieci w pierwszej kolejności!
Wody, wody, Bercik!
A, byłoby to... No, żeby jŏ mioł tela wody, jak sie przyczepa poliła. A tak, no, tela z naszego biznesu.
Szkoda, a tak było blisko.
Niy łam sie.
Nie łam się? Łatwo ci powiedzieć. I co teraz zrobimy?
A pōjdymy.
Z torbami.
Niy z torbami, ino na piwo.
Na piwo? A niby za co pójdziemy na piwo?
Zapōmniołeś, że my przecież zarobili.
<laughs> No.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy sie z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to sie prali jak Indianery. Normalne tu były łomoty i trzaski, lamynty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszoł, poważnie sie wnerwiōł i wszystkich wymiyszoł. Teraz już wszyndzie, w kościele i w szkole, sōm i hanysy, i sōm gorole. Jedni chcōm drugim sie przypodobać, bo hanys chce mówić, a gorol chce godać.